Dobra, kolejna seria.
Ja wiem, że ty lubisz spaghetti.
<coughs> No tata, graj.
No kocham cię.
Tatusiu.
No kocham.
Już, poczekaj.
Ała, o, <laughs> jak mi się wbiła w rękę.
Sorry, ale za czterdzieści sekund się wyłączy telewizor. Tak czasem jest.
Nikola w poniedziałek idzie na rozmowę o szkołę nową.
Okej.
Tak?
Mhm.
Czekaj, ja muszę wziąć pilota, bo za kilka sekund się wyłączy.
Jestem psem.
Dobra. <coughs> A weź mnie zabij. Dobra, czekajcie. I teraz włączamy od razu i będzie wszystko jak wcześniej. O, widzicie?
Nie, to nie.
Musisz się zamienić psa. O, dobra, ja się zamienię.
Ja jestem Jack Sparrowem?
Mhm.
Tata, a mogę ja być Sparrowem?
Wypuścisz mnie czy nie?
No tak, już idę.
A ty, tato, wypuścisz mnie czy nie?
No to zamień się w tamtego gościa. Tata, no to zamień się w tamtego gościa. On jest, on jest jak Jack Sparrow.
Tatuś, to ty jesteś?
Tata, możemy się zamienić skinami?
No, pa, zobacz, co ja robię, patrz.
Patrz, tata, co robi.
<laughs> O Jezu, teraz ja się zawiesiłem. Walka? Tata?
Tata teraz zmieni się ps w psa.
Co tam jest u góry?
Ty uciąłeś mi głowę!
<laughs> Uciął, uciąłeś mu głowę. Tam trzeba chyba czymś rzucić, tata. Wiesz?
Tu chyba piesek musi.
O, chyba coś tam.
Dopiero dwie minuty grania. Co jest?
Tata. Tata chyba musi... Tu jest, zobacz, do... I tutaj się... To będzie ten! Do strzelania, zobacz! Chyba.
Co do strzelania?
A nie, bo, bo tam jest takie coś.
Idź kręć tam.
Dobra, nie me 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 m mięć, m mięć. Dobra, nie lecimy, lecimy. Dobra, muszę iść tam, bo tam są fajne kojsy, kojsy, kojsy. Auć.
Tata, zarabiaj kasy.
Tata, bo tutaj są końcy.
Daj beczkę do tego czegoś.
O Jezus! Aaa! Jest! Mami. Mami to.
To jest ta z Minecrafta. Tata, tatuś, to jest ta wioska z Minecrafta, tata, ale ty wszystkiego nie wiesz.
Nie, ja chcę na beczce!
Tata, ty jesteś psem. Dobra.
A wiesz co, ja ciebie przejadę może, wiesz? Wiesz?
Tata,
Wiesz, tata? Ja ciebie może przejadę.
tata cię zabije. <laughs>
Chcesz fight M M A? Tata? Chcesz fight M M A? To bijmy się.
Oskar, na razie ty przegrywasz.
Dobra, nie bijemy się.
Ha! Bo wie, że przegra. Nie, ty się bijecie.
Dobra, skupmy się na graniu, a nie na bitce.
Oskar, chciał, sam chciałeś. O, tata wygrał!
Ale końca mam jednego najważniejszego. Ha, ha, ha.
Tata, musisz zbierać te pieniądze.
I mam beczkę! Ta, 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 ta.
Weź, bo ja kompas teraz uruchamiam, no.
Zgubi.
Da, da, da. Wszystkiego przejeździemy.
No weź, no.
A tamto co się stanie? Ha, ha. O Jezus. Dobra, rekin nie zjej. Dobra, je, dobra, jebliśmy Boga i spadamy.
Spierdalaj.
Jebliśmy w Boga i spadamy. Cię rekin złapał?
No. No nie.
Ta, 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 ta.
Bo tata szybko uciekł.
Tata musisz.
Oskar, bo tata buduje.
Sorry.
On jest głupi.
Nie, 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 nie.
Tata, naciskaj tam nadal to B.
Chodź tu, kurwa.
Ty mały sraćko!
A tata da takim głosem, chodź tu, kurwa.
Tato, bo nie przejdziemy gierki! Skupmy się na gierce!
Chodź tu, kurwa.
D, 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 d. Fresh, fresh. Pussy, pussy, time, time. Pussy, pussy, team, team. Pussy, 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 time, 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 time.
On jest głupi. Tata jest on jest głupi.
Tata, uciekam ci. Nie. Nie. Musimy szybko. Nie, nie, nie. Tata mnie goni. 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 Aha.
Zbieraj hajs.
Tata, już nie bijemy się. Tata, musisz zbudować to przejście, żeby wygrać. Tata. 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 Tatusiu.
Zbieraj hajs.
Tata. Chodź tu na dół. Tata, chodź. No, nie bijemy się!
Musicie kompas uruchomić.
No tata.
Oto tatuś zbuduj. Tamtego nie dokończyłeś, wiesz?
Chodź, kurde, ty.
Oskar, przestań.
Mały. Ej, czekaj, bo mi się wyłączył.
No nie ma, że ci się wyłączył. Ha! Dobrze, tatuś. Bo tamtego tatuś nie...
Ej, nie dostałeś hajsu.
Tata, tamtego nie dokończyłeś, wiesz? Tamtego statku.
Mhm.
Co miałeś... O, widzisz, tu jest ten statek. Możecie przestać już. Tata, ty jesteś tutaj. Tatuś, musisz dokończyć tamten ten. No dobrze, moderator.
Co jest?
Tylko nie, pieskowi nie.
Ja mogę wejść do gierki.
Co, piecyk?
Tata, nie mogę wejść do gierki.
No! Tata, mu się rozładował komputer. Tata, robisz to?
Nie robię.
<laughs> Świetnie robisz. Musisz dokończyć to. Zostaw go.
A ten co tu robi?
Zostaw go.
Nie ma tego statku tu już.
Daj. Widziałam. Zobacz. Ale nie, masz tu siedzieć.
Dobrze, dobrze już, tylko wyrzucę to. O, a ta se siedzi przy stole. A ta se siedzi przy stole.
Widzisz, tu był.
Mhm.
I, po, i płynie teraz.
Dobra, Nadia gra za mnie, bo ja nie mogę grać, bo mi się rozładował pad.
No to podłącz go, kochanie.
O, widzisz, popłynął.
Aha.
Płynie, będzie płynął.
Dobra, no ładuje się pad.
Trzeba ci...
Więc to było na tyle z tego odcinka. Na razie.